Witajcie w dniu czternastym. Ogólnie dzisiaj nie mamy czasu na nic i nie mamy nawet czasu na to, żeby zacząć odcinek w studiu, bo właśnie ładujemy się do fury i lecimy na mecz. O. Gdzie znaleźliście piłę?
Tomek. Była w piwnicy.
Weź coś. Góra.
Góra.
Red Bull.
Kuba doładowuje skrzydła.
Doda nam skrzydła, tak.
Doładowuje.
Dzisiejszy vlog jest y, typowo piłkarsko-melanżowy, bo pojedziemy też do Mefisto sobie.
Ja nie przeklnąłem.
E, tak, jest piąteczek.
Siemka, siemka.
Liderki najwierniejsze przyszły.
Tak się zastanawiam, kto to jest. Ja też tak patrzę.
No, Ale to nie ma Wilki morskie kontra Orłowo. Górne. Dziewczyny czekają na mecz. Masz jednego buta?
Ja z jednym mogę grać.
No to...
Ej, chyba to się dalej?
To się, to się dalej, to się dalej.
O, dawaj!
Ej, ale... Strzelą?
Ale się... Właśnie ten bramkarz, to przez niego miałem połamany nos.
Jak tam nastroje, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, ja czuję, że będzie fajny mecz. Nie mówię jaki wynik, bo ciężko.
My idziemy, idziemy do Mefisto później, nie?
Ja mogę iść.
No to...
Gdynia, jakie ładne miasto.
No. Szybką rozgrzeweczkę, bo mamy mało czasu, mamy się jakieś siedem minut. No i próbujemy, nie?
Dobra, chyba leci jakaś fajna rozgrzeweczka, chłopaki, dawajcie. Tutaj jest nasza ławka wiernych kibiców. Elegancko.
Uważaj, wyjazd!
Idealnie, właśnie wykręciłem. Brawo! Spokojnie, Kuba. No nie, uważaj.
Brawo!
Brawo! Doby weszło, nie? Super, dawaj, Mati Jaroń.
Przyjmij i walisz!
A Jezus Maria. Rozgrzewa, Łukasz też się rozgrzewa tam z tyłu.
Że jak ja z Tomkiem się podłączam, ktoś musi wejść do obrony za nas.
No bo ja...
Musimy to sprawdzić, kurwa.
Ale patrz, jakie są sytuacje.
Dobry Macio z bramy.
Jak są...
Brawo, Kuba, super. Brawo.
Bardzo ładny strzał, Mati.
Ładnie! Brawo, Kacper! W dwójkę przy nim jesteście, dawać kontrę! Uważaj! Nie, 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 dawaj! Daj Kubę!
Już jest ciężko, oni są za bardzo doświadczeni, myślę. Graj, lecisz! Jest trzy na trzy! Dzięki. Dzięki. Dostałem dzisiaj tak mocno w ryj, słuchajcie, że mi cały nadal promieniuje.
No jest lipa, przegraliśmy jednym punktem. Yy, wynik był sześć pięć. Powinniśmy to wygrać, bo mecz nie był ciężki, ale no niestety nie udało się.
Pienio, dzień dobry, kocham pies.
<laughs> Pienio.
No w sumie, ale...
Kochani, dzisiaj przyszedł do nas nowy aparat.
G osiemdziesiąt, co znaczy powinien powiedzieć G osiemdziesiąt.
Będziemy mieli dwie takie same kamery będziemy mieli teraz. Kierujemy się do najbardziej obskurnego pubu yy, w Gdyni.
Bo Team Fuszera musi reprezentować poziom.
Żartujecie chyba.
Jaka kolejka?
<laughs> Naprawdę?
I co teraz?
No to Łukasz Świr.
Stepur, tepur, do Wrocławia.
<laughs> Ej, no ogólnie jest, jest lipa, nie? Nie ma miejsca w Mefisto, no.
Idziemy do jedynki.
Więc można, opcja tutaj do pifpaf pójść jeszcze. Obok.
Albo dawajcie w
Cześć Korni! Uśmiech! Akurat nie robi zdjęć. Tylko nagrywa. Oh yeah! Jak w domu. No. Mocno. Ekipa nie wiedziała, że jesteśmy razem wszyscy.
Dajcie znać, czy wolicie takie vlogi, gdzie jest luźna atmosferka, czy jak spinamy dupę w studio. Śledzie beton.
Tak, wymień trzy dania z ziemniakami, przekręć.
Ja samochodem jestem i nie piję alkoholu.
Bidet, bidet, yy, co jeszcze? Ale
Horror! No jo. Lew, król lew i dawno temu w trawie. Nie było. <laughs> Nie. Jaki tu jest Saigon, to ja nie, nie mam pytań, nie? Każdy krzyczy, nikt nic nie słyszy. Nawet nie wiem, czy mnie słyszycie. Dzisiejszy odcinek był trochę inny niż zwykle. To jest chyba ostatni moment, w którym jesteśmy wszyscy razem.
Tak, i jest dwudziesta czwarta zaraz, więc tym bardziej, żeby było sprawiedliwie.
Widzi... Tak.
Trzeba to skończyć.
Yy, tam. A, tam.
Tak.
Tam. Dobra. Siemaneczko, widzimy się jutro.
Elo.
Elo.